Mąki.
Wsypujemy kilogram mąki. Uwaga, babcia robi dziś od rana pierogi, zapas pierogów.
Wlewamy dwa roztrzepane jajka. Do tego łyżeczkę soli, pięć łyżek oleju i powoli zagniatamy i wlewamy gorąco pół litra gorącej.
No to, a no, gorąca, gorąca. Dobra, rzeczywiście gorąca. Pół litra gorącej wody. Swoją drogą zwróćcie uwagę na te tatuaże babci. Dziewczyny wczoraj robiły. Bardzo ładne. No i zagniatamy.
I zagniatamy.
Jak to ciasto się zagniata, one idealnie się formuje, naprawdę tutaj, e, no tak myślę, że z trzy minuty, mama?
Tak, tak.
No i już jest, zobaczcie, jaki, jakie piękne ciacho.
I po, podsypujemy odrobiną mąki, bo musimy je z miseczki wyjąć.
Podsypujemy blat,
I jeszcze chwilę
pougniatać.
pozagniatać.
Właśnie dowody zbrodni. Wczoraj ciasta były cztery kawałki, dziwnym trafem w nocy zniknęły. Grzegorz, pokaż te ciasto. To jest ciasto w ogóle z e-booka z kaszą manną. Przepyszne, przepyszne. Pierogów jest dziecinnie proste. Mamy farsz, mamy szklaneczkę i odciskamy ciasto. Jest idealne.
No nie, jak ten to tu będzie się...
Dzieci uwielbiają je robić.
Tak.
A jak, a jak zrobię?
Nie.
Babcia odjechała i zostawiła mnie z takim <laughs> złotem tutaj. To jest prawdziwe złoto, mówię wam. Złoto. A dziś przyszłam tylko na trochę, bo jutro mam badanie i do jutra do dziewiętnastej już nie mogę nic jeść. Przyszłam na trochę i słuchajcie, mam trzysta siedemdziesiąt kalorii. Jest zrobione. Tak wyrzutów sumienia jeść sałatkę przy żonie, która nie może nic jeść. W ogóle zobacz, jak sałatka wygląda.
Jak ja nie mogłem, to też jadłeś.
<laughs>